Czasem słońce, czasem deszcz.
No dokładnie, tylko że odwrotnie. Najpierw deszcz, później słońce. Dzisiaj deszcz, jutro słońce. Zresztą już na noc deszcz odpuści. Ostrzeżenia burzowe, co prawda i nawet trzeciego stopnia tam na południowym wschodzie, ale tylko do 18. Wieczór już pogodny, noc bezdeszczowa, jutro fajnie słonecznie, 24 w cieniu.
Na program zaprosił sponsor firma Fakro, producent chroniących przed upałem markiz okiennych, partner piłkarskiej reprezentacji Polski.
Radio Z i już.
Sponsorem programu jest właściciel sklepu CentrumRowerowe.pl.
Ale trzeba przyznać, Andrzej w wiadomościach Radia ZET tym cebularzem trochę smaka narobił, no. 5 minut po godzinie 14 to już można na obiad, bo pora już prawie obiadowa. Foreigner w Radiu ZET na dzień dobry.
Kilka chmurek.
No ale z tych kilku chmurek deszcz i burze. Na przykład teraz delikatne bardzo burze na Warmii, na wschód od Olsztyna i na razie tyle, spokój. Później mogą przyjść kolejne, głównie z południa. Uważajcie na siebie. Zanim przyjdą burze, będzie gorąco nawet do 30 stopni na Podkarpaciu. Teraz 4 minuty po 18.
Na program zaprosił sponsor firma Fakro, producent chroniących przed upałem markiz okiennych, partner piłkarskiej reprezentacji Polski.
To co?
Będzie cieplej.
Będzie padać.
Będzie słonecznie. Będzie upał. Będzie zimno. Burze na górze.
Oj tak.
Chce się żyć. Duże burze.
Dużo, dużo chmur. Dzień na plaży.
Dzisiaj jako tako.
Księżycowe. Lato, lato wszędzie. Letnie burze. Lokalne burze. Ładna pogoda. Ładna pogoda. Małe opady.
Małe Zachmurzenie.
Mamo, tato, co za lato.
Niezłe prognozy.
Noc będzie chłodna. Pod parasolem.
Rzeczywiście.
Pod wieczór deszcz.
Pogoda na spacer. Słońce idzie spać.
Słońce na niebie.
Szukajcie cienia. Tak pachnie wiosna. Trzeba podlać działkę.
Weźcie parasole. Wiosna, ach to ty.
Wstaje nowy dzień. Zachodzi słońce.
Zimny poranek. Znajdźcie kąpielówki.